Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj następny dzień eventowy. Są właśnie wszystkie bonusy aktywne w karczmie. I ogólnie plan na dzisiaj to jest zebrać całe lustro. Jak sobie tak liczę, to mniej więcej dwa kawałki brakują. Także zobaczymy, czy to się nam uda. I w międzyczasie podrobiłem sobie parę klejnotów. Więc pierwsze co, to zaczniemy od ich wymiany. Dajmy tutaj może na wytrzymałość. Jeszcze mamy do wymiany zbroję, więc sobie damy tą. I tutaj damy na inteligencję. Dobra. Poza tym jeszcze w pupilach, póki jest noc, możemy też znaleźć tak żeluza, to jest zmurszały las oraz jeszcze z wody był kroks. To są mroczne bory, czyli mroczne bory i zmurszały las.
Szukasz zadania?
Będziemy szukać tego w karczmie, a resztę karczmy zrobimy już za dnia, tak żeby znaleźć tych pupili jak najwięcej.
Księżyc przepięknie dziś świeci.
Dobra, są mroczne bory tu i tu. Weźmiemy sobie tego 10-minutowego. No i mamy oczywiście jajko znalezione. I mamy kroksa. I kroksa będziemy ulepszać, więc mogę go nakarmić już. Możemy chyba od razu sobie walkę zrobić. To jest ziemia, pierwszy pupil. Znaczy jeden pupil. To może sobie zaatakujemy mrokiem. Tu mamy dwa pupile po jeden. Oj, no i ma poniechoni na drugi. Czyli ten opis jednak coś tam się nie zgadzał. Dobra, to jednak źle zrobiliśmy. Ale tutaj będziemy ulepszać tego siorba, bo on jest zwiadowcą. Więc na razie tyle, dobra.
Witaj.
Czy nam puszcza brakowała właśnie? Nie siorb, tylko żeluz. Nie, zmuruszały las, dobra.
To takie niesprawiedliwe.
Jest zmurszały las też. Także sobie pominiemy. I mamy kolejnego pupila ze światła. Ale tutaj będziemy robić dynkę, więc czekamy na kolejne rogeni za dnia. Więc te wszystkie nocne pupile z tych podstawowych już mamy złapane. Tak myślę, że możemy 81 poziom robić, a resztę karczmy zrobię jutro po prostu. I sobie znajdę resztę pupili.
Z pewnością dobrze wiesz o moim męstwie i sile.
Wbijmy ten 81, sobie spróbujemy jakieś lochy zrobić może.
Czego chcesz?
Dobra, jeszcze troszeczkę brakuje. Myślę, że z dwa questy i powinno być.
Wyłącznie najlepszy.
Dobra, mam 81, jeszcze jakieś jedzenie do pupila.
Złowieszczy plan.
I tą awanturniczość zostawimy już na później, jak będzie dzień.
Wiesz, która godzina?
Dobra, a póki co z wody mamy kroksa, więc kroksa możemy sobie nakarmić. I możemy teoretycznie środowisko wody spróbować tym kroksem. To czemu by nie? Zobaczmy, jak to wygląda. Ogólnie to jest wojownik na wojownika. Dobra, skipniemy. Udało się. 300 tysięcy doświadczenia, więc całkiem sporo. No i ulepszymy dalej kroksa. Ataki sobie później zrobię. Ogólnie twierdza na 10 poziom już mi się robi. Salkę mam chyba na 8 póki co. Zaraz sobie sprawdzę w gildii jeszcze. A teraz jeszcze zrobimy sobie ataki w twierdzy. To nam się skończy w niedzielę około 12. Ta twierdza, więc trzeba nabić surowce, żeby potem już od razu coś budować. Zapewne kwatery robotników. No ale zobaczymy, jak tam będzie stan surowców. Dobra, ataki mamy zrobione. Szkolimy nowych żołnierzy. Do lochów zaraz przejdziemy. Tylko w gildii miałem zobaczyć salę rycerską, mam na 8, tak jak myślałem. No tutaj opis coś wywaliło, także później poprawię. I ulepszenia gildyjne mamy znowu trochę większe. Tak one się prezentują. I robimy już czwartą wyprawę, 9:43. Ona się odbędzie. No i póki co te wyprawy w miarę łatwo idą. Mogę nawet pokazać ostatnią, 6,5 morza. Trochę popomijam. Ogólnie jak gildia ma 50 członków, a to jest 28 osób, to ze spokojem na razie. No nawet wszystkich nie było tych 28, więc nie wiem. No tutaj mamy Makofa, nawet setny poziom dobił ostatnio, więc ogólnie myślę, że na luzie te wyprawy. Jeszcze jedna powinna gdzieś tutaj być, ale nie mam jej zapisanej chyba. No cóż. Dobra. O, zrobiliśmy przypadkowo też sekretną, poufną misję. Nakarmić pupilę 3 razy, więc sobie bierzemy to doświadczenie. No i spróbujemy teraz sobie zrobić lochy.
Toksyczne drzewo albo jadowity smok. 124, 122. Próbujemy zrobić smoka. Tylko jeszcze spojrzymy sobie na itemki, czy coś jest ciekawego. Kaptur daje 7 więcej wytrzymałości. Więc aż tak nam potrzebny nie jest.
A, właśnie próbowałem zasnąć.
Potkę na razie mamy, to nie kupuję. No i poza tym raczej nic nie ma. Ogólnie chyba mogę trafić też klucz do lochów następnych. Jak się nie mylę, to od 80 poziomu są właśnie. Więc jego pewnie poszukam też za dnia, jak te pupile będę robił. A teraz spróbujemy jeszcze tego jadowitego smoka na przykład. Parę podejść. Zobaczymy, czy mamy szansę w ogóle. Dobra, na razie było tak średnio. Na pewno my musimy jakiegoś krytyka walnąć, żeby to miało w ogóle szansę bytu. Dobra, ostatnie podejście zróbmy. Dobra, jakiś krytyk wszedł, ale słaby bardzo. Mamy bardzo duży rozrzut na tej broni. Nie, raczej brakuje za dużo do tego smoka. Może jeszcze jedno. Jedna ostatnia próba. Ale raczej nic z tego nie będzie. O, takie dwa krytyki by się przydały, no ale no nie jesteśmy tego w stanie nie na razie zrobić. Więc widzimy się za chwilę, jak już będzie dzień i będziemy szukać tych pupili, które można trafić za dnia. Dobra, no i jesteśmy jakiś czas później, także możemy szukać sobie tych pupili, które można znaleźć w dzień. Zobaczmy, jakie tutaj mamy krainy. To jest Nigdylandia, kraina Erogenii, Step Strapionych, znowu Nigdylandia i Wyspa Trupiego Łba. Dobra, to zaraz sobie szukamy. Jeszcze w międzyczasie mogę powiedzieć, że zrobiliśmy sobie czwartą wyprawę. No i lecimy tutaj już z piątą. Dobra. Jeszcze sobie zrobimy arenkę może. Dobra, siadło nam. I sobie robimy karczmę. Dobra, jest Nigdylandia nawet dwa razy. Także bierzemy i powinniśmy już jakieś jajko dostać. Mamy żywiołaka mroku. I siorba będziemy właśnie ulepszać, więc go nakarmię. I szukamy dalej.
Witaj.
Zmurszały las, chyba nic z tego nie było. Więc sobie pomijamy po prostu. Dostaliśmy drewno, też ok.
Polecisz jakieś miejsce do zwiedzenia?
Kraina Erogenii to była, tylko musimy zwolnić miejsce. Zrobimy tak, pomijamy. I mamy pupila światła. Jest to dzyńka i dzyńkę też będziemy ulepszali. Więc możemy już zrobić tak naprawdę środowisko, bo mamy czwarty poziom. A tutaj żeluza ma trzeci, więc powinniśmy bez problemu zrobić. Dobra, trochę expa tam wleciało.
Wszystko tu jest takie
Lecimy dalej z karczmą, tylko jeszcze sprawdzę, co nam zostało. Step strapionych, Nigdylandia i Wyspa Trupiego Łba.
Możesz mi pomóc?
Dobra, tutaj nie ma nic. A tak w międzyczasie szukamy tego lustra, może nam się uda dzisiaj.
Porozmawiajmy.
Ok, mamy Nigdylandię znowu i Step Strapionych też zresztą. Ale weźmiemy Nigdylandię. Mamy pupila ognia. Każdy pupil, wydaje mi się, że 1% dodatkowo do cechy dawał. Na pewno jakiś tam boost, ale właśnie nie wiem, czy to był 1%, czy ile dokładnie, więc akurat tego wam nie powiem. Dobra, i ogólnie te statystyki, te bonusy od pupilów dodają się jakby po dodaniu jednej cechy, wtedy to się tak odświeża jakby dodatkowo. Zręczność damy. Ok, zręczność akurat nam się odświeżyła wcześniej.
Miło cię widzieć.
I lecimy dalej. O, mamy klucz do lochów. Dobra, to jeszcze sobie lochy zrobimy na odcinku. Bo powinniśmy kilka przejść. Tu mamy pierwszego przeciwnika, on ma poziom 112. A tak to tutaj był smok 122, więc ten ma no 10 poziomów mniej, więc raczej damy radę. Dobra, jeszcze był step strapionych i jeszcze Wyspa Trupiego Łba.
Czołem cię, Majdo.
Sobie znajdźmy tych dwóch pupili, mamy wyspę, więc mamy już pupila pod siłę. Ok, można nawet tak przejść. Mamy orka.
Pomóc w czymś?
I został nam step strapionych. No dobra, to bierzemy questy jakieś.
Witaj.
Dobra, step strapionych tu był, więc go sobie bierzemy. Mamy poziom 82. Pupil z ziemi. Mamy wszystkie podstawowe już. Tak, mamy podstawowe wszystkie. Nakarmione ile się da, więc możemy też robić pomału ataki. Pierwszy poziom niby, no spróbujmy ziemią. Dobra, udało się. Możemy sobie po Nikoni nakarmić. To można przeklikać, ale raczej tak ze spokojem to sobie zrobię. Dobra, a na pewno mamy szansę zrobić lochy, więc idziemy. Dobra, troszeczkę zabrakło, ale za drugim razem już się udało. Dobra, teraz bazyliszek.
Powinniśmy go zrobić, tak, dobra, 83 poziom. Jeszcze blob, raczej też.
Możemy sobie pomóc.
Zobaczmy jeszcze, jak tam w karczmie. Nic ciekawego raczej nie ma. No to lustro by się przydało wbić. No jeszcze trochę karczm jest, więc może się uda. Parę tych klejnotów też sobie nazbierałem. A może teraz sobie podboostuję jeszcze cechy trochę, bo sporo tego golda się nazbierało. Dobra, no i mamy całego golda już wydanego. Ale sporo tych statystyk sobie podwyższyliśmy. Więc blob teoretycznie też powinniśmy zrobić. Bo ze smokiem trochę brakowało. A ten blob to jest jeszcze mag, więc raczej damy radę. Na pewno ciosy krytyczne nam pomogą sporo. Oczywiście nie jego. Aj, no trochę zabrakło, no ale jego to już przeklikamy. Dobra, 1 300 000 doświadczenia, niestety kwiatek. I to pod siłę, więc średnio. Jakby to była inteligencja, to byśmy sobie wymienili. Ale tak to jednak trochę lipa. Dobra, co dalej? Dalej mamy tego smoka. No spróbujmy smoka. Kilka poziomów wyżej teraz mamy. Ale myślę, że smoka na razie odpuścimy i tak. Bo jako wojownik ma sporo więcej siły. A może? Minimalnie zabrakło. Więc może go po karczmie jeszcze spróbujemy. A teraz szkoda po prostu tyle grzybów wydawać. Mamy 18 klepsydr, więc sobie pominiemy te 18 questów jeszcze. A resztę najwyżej sobie dorobię później. Czarnolas puszcza. Dobra, mamy truskawkę, więc pupile też dalej zaraz będziemy karmić. I skończyły nam się też klepsydry. Wezmę sobie tego 2,30.
Cześć!
I zrolujmy z 4 razy może. Albo trafimy coś tutaj, albo klepsydry. Albo nic, też jest taka możliwość.
Dobra, jedna klepsydra. Sobie weźmiemy. Potkę małą mogę kupić, sprzedać. Teoretycznie te inne itemy też, ale... Okej, te itemy nawet się nie zmieniły. Kanapka, ryba. O, ryba pod wytrzymałość 168. Więc rybę sobie weźmiemy. Zrobimy taki, damy klejnot na inteligencję. Dobra, no i w sumie tyle. To już poczekam tą minutę 40. I w międzyczasie możemy jeszcze zrobić dwa ataki w twierdzy. To sobie pomijamy. Za 3 minuty kolejny klejnot mamy. No i dobra, i teraz będzie chyba znowu cięcie. Trochę tej awanturniczości porobię i widzimy się, jak będę szukał broń albo znajdę coś lustra. O, udało się znaleźć jeden kawałek lustra, także go sobie bierzemy. Za 7,5 minuty już go będziemy mieć w ekwipunku, o ile wygramy karczmę oczywiście. No i pozostanie nam do zebrania jeden. No i teraz jeszcze na sam koniec dogrywam, ale dam to trochę bardziej w środku, bo to będzie w tytule odcinka pewnie. Udało mi się znaleźć świętego Graala. Jest on prawdziwy, jak jest napisane, więc nie ma co się kłócić, czy on jest fejkowy, czy nie. Znalazłem go w kopalni. Ogólnie możemy go trafić od 85 poziomu. No i po prostu jak randomowo sobie kopiecie, to właśnie przed chwilą dostałem, więc go sobie założymy. Mamy osiągnięcie do klasera, czyli dodatkowo plus 5 do wszystkich cech. Klikamy kontynuuj. I co robi ten graal? On podświetla przedmioty, których nie mamy.
Rozejrzyj się.
Jak sobie wejdziecie w gabinet magii albo w salę chwały czy zbrojownię, to te przedmioty, których nie macie, po prostu wam się tak ruszają.
Prawdziwy wojownik nie wie, co to ból.
Akurat tutaj chyba nic nie będę miał tak do kupienia. Albo żeby kogoś zaatakować, bo większość itemów już mam na razie na ten poziom, co mogę mieć. No ale było widać na przykładzie tego smoczka tutaj, więc graal działa w ten sposób i dzięki niemu możecie łatwiej sobie znaleźć itemki do klasera. Dobra, jesteśmy jakiś czas później, już karczmę praktycznie całą zrobiłem. Tutaj możemy sobie nakarmić siorba i możemy zrobić środowisko. 370 tysięcy expa, kolejne jedzonko to na jutro będzie. I tutaj możemy zrobić jakieś walki pupili. To mamy tutaj ziemię. No spróbujmy światłem na przykład. Dynka na czwartym. Blisko było, ale no nie stykło. Ale ziemię raczej pokonamy ogniem albo wodą, więc to akurat się uda. Dobra, mamy znowu arenkę do zrobienia.
I tutaj już mamy ostatnią karczmę i tutaj znalazłem taką fajną broń. Ma o wiele więcej ataków, więc ją sobie wezmę. No lustra nie znaleźliśmy w tym odcinku, więc pewnie w następnym dopiero. Karczmę sobie puszczę. I możemy sobie porównać broń 396 ataku, średnie obrażenia. Trochę mniej, no ale tutaj o wiele więcej HP daje i tutaj nie mamy jeszcze osadzonego klejnotu. I w międzyczasie też nowy pas trafiłem. To pas akurat mogę założyć i tutaj damy klejnot na wytrzymałość, a tą broń po prostu założymy sobie potem z klejnotem na inteligencję, a to już w następnym odcinku i tam sobie pociśniemy trochę bardziej lochy. No także dzisiaj to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.